Witamy w kolejnym odcinku, w którym wraz z inżynierem magistrem Sławomirem Dąbkowskim, znanym licencjonowanym naturopeutą, rozmawiamy na temat efektów pozytywnego oddziaływania na zdrowie bursztynu. Właściwie to jest produkt Sławka, który można powiedzieć, że jest takim eliksirem urody i zdrowia z nad naszego pięknego polskiego Bałtyku. Jest to puder bursztynowy, który właściwie stworzył Sławek, no i w tej chwili zrobił z tego przepiękny, super produkt, który oddziaływuje na ludzi na całym świecie, bo dotarł tutaj ostatnio do nas, do Stanów Zjednoczonych. No i rozprowadzała go Kamil, jedna z organizatorek festiwalu w Chicago, Festiwalu Zdrowia, ale w poprzednich odcinkach rozmawialiśmy na temat właśnie aplikacji, technologii, produkcji tego właśnie tego produktu, jak oddziaływuje na naszą głowę, włosy, zęby, dziąsła. A teraz porozmawiamy ze Sławkiem, jak ten puder oddziaływuje na nasze górne partie ciała. Witam Cię ponownie, Sławku.
Witam serdecznie. Gwoli wyjaśnienia tylko jeden drobiazg. Nie tyle ja go wymyśliłem, ile nazwijmy to, udało mi się <clears throat> stworzyć produkt podobny, jaki stosowali już wcześniej, i to jest ciekawostka, faraonowie i kapłani egipscy.
Aha.
I okazuje się, że mumie egipskie faraonów były konserwowane miażdżonym bursztynem, więc to jako ciekawostka.
Aha.
Natomiast ludzkość wróciła do tej wiedzy dopiero po czytaniu papirusów na początku XX wieku. To jest ciekawostka, bo nawet Rzymianie, którzy stosowali biały proszek, głównie do ran i skaleczeń wojennych, które okazuje się, że biały proszek to było nic innego jak miażdżony bursztyn, nie znali dodatkowych jego właściwości. Natomiast, że stosowany na rany otwarte, na skaleczenia puder bursztynowy jest rzeczą fantastyczną, no to już stwierdziliśmy sami gdzieś wielokrotnie. Posypana rana otwarta pudrem bursztynowym goi się 5-7 razy szybciej, bez żadnych komplikacji. Także są w nim jakieś fantastyczne składniki. Zresztą sam fakt, że bursztyn jako kamień przetrwał 45 milionów lat i żadne <clears throat> drobnoustroje nie były w stanie go zniszczyć, przetrawić, no to tutaj jego składniki muszą być gigantycznie pozytywne, że po prostu ten kamień przetrwał.
Nie, to jest niesamowite <laughs> tak naprawdę, bo mamy bursztyn w zasięgu ręki, mamy go w postaci jakichś bransoletek, prawda, czegokolwiek, nosimy go na sobie i zdawaliśmy sobie sprawę z tego, że on jest bardzo, bardzo zdrowy, no ale ty to przekształciłeś w coś niesamowitego, w coś, co można zastosować praktycznie na całym ciele i daje to dużo zdrowia, energii, poprawia funkcjonowanie naszego ciała w maksymalny sposób.
Natomiast wracając do... To znaczy, widzisz, jest tu kwestia następująca. Zacytuję słowa profesora Polakowskiego. Jest to Polak, naukowiec polskiego pochodzenia, pracujący poza granicami, który powiedział mi takie słynne zdanie. Mówi, słuchaj, to jest tylko kwestia czasu, kiedy kobiety zaczną zdejmować swoje biżuterię i prosić o przerobienie na puder, żeby ratować swoje zdrowie. To tak a propos biżuterii. Natomiast jeśli chodzi o bursztyn szlifowany, on traci ponad 80% swoich właściwości, bo traci zewnętrzną strukturę wielościanu. A tutaj jego pozytywne oddziaływanie na człowieka jest albo wnikanie bezpośrednio do komórki, dlatego takie rozdrobnienie naszego bursztynu. Natomiast drugi wariant, no to jest oddziaływanie wielościanu, który no, tworzy tą energię, energetykę czy energię elektryczną. Natomiast no niestety piękne, świecące no, wyroby z bursztynu tracą te właściwości przez szlifowanie i przegrzanie bardzo często.
Czyli wy wasz bursztyn do przerabiania na puder wybieracie naturalnie, czy tam w jakiś sposób go znajdujecie i nic...
Tylko i wyłącznie naturalne kawałki bursztynu i powiem Ci, że jeżeli kupujemy partię bursztynu, to do przetwarzania, w zależności od tego, jaka partia się trafi, my wybieramy z tej partii nie więcej jak no maksimum 18-19%, a są partie, z których wybieramy tylko 15%, jest mniej tego dobrego.
Mhm. W tamtych...
Ale ta jest używana przez z kolei jubilerów, którzy tworzą z tego piękne wyroby, <clears throat> no bo z inkluzją bardzo oni bardziej cenią, dla nas się to nie nadaje, nie?
Mhm. Więc w tamtych programach poprzednich mówiliśmy o głowie, ogólnie właśnie o sposobach aplikacji tego pudru, a teraz dzisiaj będziemy mówić o górnych partiach ciała. I ja wiem, że w Chicago szczególnie kobiety były zainteresowane tym, że wiem, że Camille mówiła, bo ty jej to mówiłeś, że stosowanie pudru na przykład na piersi kobiece powoduje niesamowite rezultaty.
Stają się one jędrniejsze, odmładzają się. No i oczywiście skóra staje się też zupełnie inna, więc może powiesz nam, jakie tak faktycznie oddziaływanie ma puder bursztynowy na górne części partii naszego ciała?
To znaczy, już jeżeli zacząłeś mówić o piersiach, to może od tego zacznijmy. Piersi kobiet, traktowane przynajmniej dwa razy na dobę, czyli rano i wieczorem, pudrem bursztynowym, po pierwsze odzyskują kondycję skóry, odzyskują generalnie dużo lepszą kondycję, zresztą potwierdzone wielokrotnie, że no po prostu nazwijmy to po imieniu, są w dużo lepszej kondycji, czyli stwarzają wrażenie o wiele młodszych, o wiele bardziej jędrnych, to jest po pierwsze. Ale to jest tylko efekt dodatkowy, bo dużo ważniejszą sprawą jest fakt, że składniki pudru bursztynowego mają fantastyczne działanie ochronne dla piersi kobiet. Badania robione oczywiście niestety nie w Polsce, za granicą, przez 30 lat na grupie ponad 30 tysięcy kobiet udowodniono, że i to była grupa kobiet z grup zagrożonych rakiem piersi, jak również grup, gdzie były tak zwane wstępne grudkowe stadia rozwoju już nowotworu piersi. <clears throat> Żadna z tych kobiet nie zachorowała na nowotwora piersi. Puder rozpędził nawet stany grudkowe. Natomiast kobiety, które używały, żadna z nich nie zachorowała, używały pudru bursztynowego, żadna z nich nie zachorowała na chorobę nowotworową. Więc jest to, <clears throat> jeżeli regularne stosowanie pudru bursztynowego daje 99,9 bezpieczeństwa, że w tych piersiach nie rozwinie się choroba nowotworowa, to uważam to za rzecz fantastyczną, bo wiele kobiet bojących się nowotwora piersi biega, bada się i tak dalej, a jest to ryzyko. Wystarczy codziennie używać pudru bursztynowego do pielęgnacji piersi. Po pierwsze, te piersi będą inaczej wyglądały, będą w innej kondycji, po drugie, będą zabezpieczone przed ewentualnością powstania tam jakiegoś guza czy choroby nowotworowej. A co jest ciekawe, że zgodnie z tymi badaniami, nawet jeżeli były guzy, to następowało pełne zahamowanie rozwoju guza i tam zalecano dodatkowe działania, natomiast następowało pełne zablokowanie rozwoju guza.
Natomiast wracając do <clears throat> samej...
Sławku, słyszysz mnie? W tym momencie ja muszę powiedzieć, że my nie udzielamy żadnych porad medycznych, ani nie jest to jakakolwiek forma leczenia, bo ja wiem, bo firmy farmaceutyczne tutaj bardzo ostro będą się denerwować, że takie proste, naturalne produkty no konkurują z nimi, ale my tutaj nie udzielamy żadnych porad medycznych, po prostu mówimy o zastosowaniu pudru jako kosmetyka, kosmetyków.
To jest profilaktyka. To jest kosmetyk profilaktyczny, prozdrowotny, to nie jest absolutnie żaden lek, żadna sprawa leczenia.
Tak.
Natomiast profilaktyka jako profilaktyka, no jeżeli można się w ten sposób zabezpieczać, uważam, że jest rzeczą fantastyczną. <clears throat> I badania wieloletnie potwierdziły, że jest sens to robić. Natomiast patrząc na to z większym humorem, to jeden z moich znajomych, którego żona używała przez około 2 miesiące pudru bursztynowego do codziennej pielęgnacji piersi, zaszedłem do niego, on mówi, wiesz co, stary, masz naprawdę rację, te piersi są o wiele bardziej atrakcyjne, aż przyjemnie w rękę wziąć. Także no, można podejść do tego i z uśmiechem.
<laughs> No właśnie, wszystkie panie, które chciałyby odmłodzić swoje piersi, to proszę pudrować <laughs> pudrem bursztynowym.
Ale to również dotyczy panów, jeżeli chcą mieć atrakcyjną skórę, używanie pudru bursztynowego na piersi jest rzeczą fantastyczną. Natomiast idziemy dalej, jeśli mówimy o górnych partiach ciała. Pudrowanie, szczególnie kręgosłupa, pozwala na wzmocnienie pracy mięśni szkieletowych, na bursztyniany nawet wpływają na rozwój mięśni szkieletowych i w wielu przypadkach przy bólach kręgosłupa, przy jakichś tam problemach, <clears throat> czy nawet u zmęczonym kręgosłupie po jakiejś tam ciężkiej pracy, pudrowanie daje naprawdę ulgę. Jest to z dwóch powodów. Po pierwsze, mikroelementy wnikające, kwasy bursztynowe, bursztyniany, a po drugie, pudrowanie zmęczonego kręgosłupa powoduje powstawanie ujemnej energii elektrycznej. Powstanie ujemnej energii elektrycznej bilansuje dodatnią energię elektryczną zmęczenia. W efekcie rzeźko, młodo i wesoło. Natomiast wracając do samego ciała, do górnej części ciała, dotyczy to tak samo ramion, rąk, które są zmęczone, które są po jakimś większym wysiłku. Pudrowanie pozwala na to, że szybciej się regeneruje, bo mówię tu, puder pozwala na uruchomienie zastawek żylnych, dzięki czemu jest szybsze krążenie, szybsza regeneracja poszczególnych części partii ciała. No i rzecz bardzo ważna, jeżeli jesteśmy na górnej części ciała, wiele osób już w tej chwili używa pudru bursztynowego jako naturalnego dezodorantu.
Zmniejsza wydzielanie potu, nie pozwala rozwijać się bakteriom, które rozkładają pot, nie pojawia się brzydki zapach i dzięki temu można bardzo prosto rozwiązać problem dezodorantów chemicznych zwykłym pudrem bursztynowym. No i rzecz, którą jeszcze dodam do górnych części ciała, to kwestia pudrowania pozwala, szczególnie dotyczy to osób, nazwijmy to w wieku bardziej zaawansowanym, na pozbycie się zmian pigmentacyjnych, czyli pojawiające się z wiekiem zmiany kolorytu skóry, te plackowe, czy tam nazwijmy to jakieś tam w okolicach. <clears throat> Przy stosowaniu pudru bursztynowego zmiany pigmentacyjne, bo następuje lepsze udrożnienie w ogóle pigmentów skóry, jak również lepsze krążenie, zmiany pigmentacyjne po prostu ustępują. Skóra staje się z powrotem różowa, jednolita. No i rzecz, którą tu możemy spokojnie dodać, to jest kwestia, jeżeli już jesteśmy przy tym, zmiany skórne, jakieś trądziki, jakieś zabliźnienia, jakieś uszkodzenia skóry, czy też u osób starszych często pojawiające się odleżyny. Puder jest niezastąpiony przy przywracaniu skórze właściwej kondycji i wygojeniu tej skóry.
Sławku, wiem, że też ludzie mają problemy, na przykład leżąc długo w szpitalach z odleżynami na plecach, czy prawie nie jest to możliwe do normalnymi, takimi konwencjonalnymi środkami do tego, żeby zlikwidować te odleżyny. Czy puder można stosować na odleżyny?
Tak, jak najbardziej na wszelkiego typu rany sączące się, łącznie z ranami odleżynowymi stosujemy puder bursztynowy, który wysusza, goi tę ranę i w efekcie nawet <clears throat> zaawansowanych ran odleżynowych pozbywamy się w tydzień, dwa. A co jest bardzo ważne dla osób leżących, wiadomo, że można stosować nacieranie spirytusem celem poprawienia ukrwienia skóry, ale stosując dodatkowo puder bursztynowy, no nie pozwolimy na powstanie jakichkolwiek odleżyn.
A słuchaj, może ostatnie pytanie na temat górnych części ciała, właściwie do środkowych części ciała. <laughs> Czy stosowanie pudru na brzuch może spowodować spalanie tłuszczy?
Tak, wspomaga spalanie tłuszczu, wspomaga krążenie, spalanie tłuszczu. Jeśli mówimy już o brzuchu, jest szczególnie ważne dla pań w ciąży, które nie chcą dopuścić do powstania rozstępów. Pudrowanie brzucha w ciąży pozwala na to, że unikamy w ogóle powstania jakichkolwiek rozstępów, natomiast jeżeli już one wystąpiły i panie wcześniej nie miały, pudrowanie rozstępów pozwala na ich zniknięcie. To jest niezawodna metoda.
No dobrze, to w tym momencie skończymy te górne części ciała i w następnym odcinku przejdziemy do dolnych partii ciała, jak puder bursztynowy oddziaływuje na dolne części ciała. Dziękuję Ci za ten odcinek. No i do zobaczenia w następnym razem.
Wszystkiego dobrego.